Ten kalendarz adwentowy zawsze był moją tradycją, tym razem jest trochę inaczej. Jak widzicie, za mną jest moja szafa. Kiedyś kolekcja ze świecami, teraz wyprzedaję praktycznie wszystko, zostawiam sobie naprawdę niewielką ilość. A dlaczego? Oglądajcie vloga w niedzielę o godzinie 19. Myślę, że Was zaskoczę. Oczywiście, jak zwykle, zostawiam Wam link w opisie do tego kalendarza adwentowego. Jest teraz w promocji. Znajdziecie tam też linka do świetnego t-shirtu z błyskotkami. Pięknie wygląda, kosztuje tylko 29 zł, promocyjna cena. To część z mojej kolekcji, która została mi na sprzedaż, więc jeżeli kogoś interesują te zapachy po promocyjnych cenach, tutaj są świece używane, ale również znajdą się i nowe, to koniecznie napiszcie do mnie na Instagramie. Tam podam Wam wszystkie szczegóły. Jedno trzeba przyznać, piękny jest ten kalendarz adwentowy z Yankee Candle. Zapłaciłam za niego 269 zł 55 groszy. Jest teraz dostępny rabat 10%, więc z tą obniżką wychodzi za 242 zł. W środku mamy przepiękny świecznik. Średnia cena za okienko to 10 zł i zobaczcie, mamy tutaj dwa produkty. Przede wszystkim ten piękny świecznik i dzięki temu, jak będzie się świeciło światełko ze świecy w środku, to będzie dawał fajne tutaj efekty przez gwiazdki. A druga sprawa jest to świeczka, taka tea light i zobaczcie, mamy tutaj nawet jej nazwę, jest to Silver Sash and Pine. Jeśli chodzi o nuty zapachowe tej świeczki, to w górnych mamy porzeczkę szałwię, w środkowych sosna, skóra, jaśmin, a w dolnych drzewo cedrowe, bursztyn i mech. Jest to zapach leśny w takim nieco męskim wydaniu. I przechodzimy do dwójki. No ja potrzebuję pozbyć się tych świec, sprzedaję moją kolekcję, dlatego że zmusiła mnie do tego sytuacja, ale nadchodzi coś nowego, także jestem bardzo podekscytowana też, żeby się z Wami podzielić tym. Zobaczcie, tutaj mamy w szkle świeczkę o zapachu wiśniowym. Tutaj ten pojemnik ma 37 gramów i właśnie taką świeczkę można kupić za 21 zł. Kto zbierał świece, woski już za dawnych lat, na pewno pamięta ten zapach przepiękny. To chyba jeden z pierwszych wosków, jakie kupiłam i właśnie tutaj mamy nazwę. Jeżeli chodzi o te małe tea lighty, to sprzedawane są one tylko w dużych zestawach, więc przeliczyłam cenę, ile wtedy wychodzi za sztukę. To jest około 3 zł. Numer 3, może teraz będzie jakoś łatwiej mi to otwierać na płasko, także świece, zbieranie, kolekcjonowanie, była to bardzo fajna przygoda, ale coś nowego się teraz zaczyna.
I kolejna duża świeczka szklana. Niestety przy wyciąganiu zahaczyłam tutaj tym przyrządem. Bardzo <laughs> ciężko się to wyciąga. I uwaga, jaki zapach. Vanilla Bean Espresso. Już mi się przypomniała ta piosenka z TikToka czy też Instagrama, Espresso. Ale powiem Wam, że bardzo zaskakujący zapach. W nutach górnych mamy skórkę cytrynową, bitą śmietanę i mandarynkę. W środkowych karmel, mokka, espresso, tuberoza, ziarna kawy, toffee. A w dolnych paczula, ziarno kakaowca, kakao, wanilia. Ja powiem Wam, że tutaj dużo kawy nie czuję. Właśnie takie kakaowo-waniliowe, przyjemne nuty, bo ja zapachu kawy wprost nie lubię. To jest mało powiedziane. Oczywiście tam była cena 21 zł. Teraz czas na czwóreczkę. Żałuję, że tutaj właśnie nie ma takich pomocnych uchwytów do otwierania, bo zobaczcie, ja robię to tym przyrządem i naprawdę ciężko to idzie. Otwieram to na pewno z dobrej strony. I tutaj Tea Light. Tym razem jest to zapach Clean Cotton. Nuty górne ozon, bergamotka, środkowy, konwalia majowa, róża, dolne to wetiveria, pachnąca, cedr, piżmo, nuty drzewne i jest to właśnie taki świeży, fajny zapach z kwiatowymi nutami. Cena 3 zł i piątka. Już nie mogę doczekać się szóstki mikołajkowej, ale oczywiście idziemy po kolei. I ten zapach to Bayside Cedar. W nutach górnych mamy bergamotkę, gruszkę, grejpfrut, środkowe kwiat mandarynki, lilia wodna, dolne to bursztyn, drzewo cedrowe i piżmo. Ja natomiast bym powiedziała, że jest to naprawdę bardzo fajny, przyjemny zapach, elegancki, ale tutaj idą konkretne nuty męskie, ale naprawdę są super. Czas na szóstkę. Tutaj widzę, że będzie coś dużego. Zaczęłam z drugiej strony w ogóle otwierać to okienko, ale chyba już idzie poprawnie. W tamtym roku nie było aż tyle problemów z otwieraniem tych okien. Ok. Nazwa tej świecy to Wild Orchid. No i jeżeli chodzi o nuty główne, to mamy słoneczny ozon, kwiat mandarynki, bergamotka, liść palmy. Środek to dzika orchidea, hibiskus, nektar truskawkowy, jaśmin o północy <laughs> oraz kwiat bananowca. A baza to jest piżmo, drzewo sandałowe i biała ambra. Cóż tu mogę więcej rzec? Bardzo ładny, owocowy zapach, taki właśnie nieco tropikalny. Oczywiście podam Wam na koniec cenę tego wszystkiego, bo widzę, że tutaj jest, może tak być właśnie, że porówno tych tea lightów, a porówno świeczek w tym szklanym opakowaniu. I chciałam powiedzieć właśnie, ale miałam przeprawę z wyciągnięciem tej świeczki, ale oznacza to tylko jedno, że po prostu one są bardzo dobrze zapakowane, jak widzicie, nic nie jest rozbite. No i to jest zapach cinnamon stick, czyli po prostu cynamon, ale powiem Wam, że no jak widzicie nie ma tutaj póki co żadnych zapachów świątecznych. Numer 8. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, bo na pewno w takim razie będzie to uniwersalne, że możemy sobie palić przez cały rok.
No, zobaczymy, co teraz się wydarzy. Czy będzie coś świątecznego, czy nie. Póki co widzę po kolorze, że na 100% nie. Zapach malinowy Red Raspberry, ale zobaczcie, jakie są ciekawe, albo posłuchajcie, nuty. W górnych mamy soczystą pomarańczę, słodką mandarynkę, czeremchę amerykańską. Środkowe to czarne maliny, soczyste truskawki, czarna porzeczka, liście truskawki. W dolnych mamy skrystalizowany cukier, słodkie piżmo. Więc jest to zapach na pewno owocowy, ale nie jest to taka, wiecie, typowo soczysta malina i bardzo fajnie, ponieważ jest on nieco bardziej złożony. I dziewiąteczka. Tym razem będzie to coś mniejszego na 100%. Dramat z otwieraniem tego, już tak zrobię. Soft Wool and Amber. Jest to zapach bardzo dobrze znany i lubiany. Fajny taki otulający, kaszmirowy. W nutach górnych mamy heliotrop, pomarańcza, mandarynka, środkowy konwalia, jaśmin, dolne to piżmo, bursztyn, kaszmir, drzewo sandałowe i wanilia. No wiecie co, no tak do tej pory to tylko tego jednego zapachu nie znałam z tego kalendarza. 10. Reszta to są raczej takie klasyki, więc może dla uzupełnienia zapasów albo dla osób, które jakoś tak dużo z Yankee nie miały do czynienia. Wiem, że teraz też na pewno są w modzie. Świece sojowe, ale to jest temat dyskusyjny, bo tam wiadomo, soja soi nierówna i tak dalej. Wanilia cupcake. Nuty górne to lukier waniliowy, cukier, środkowe słodkie ciastko, czekolada, dolne kakao, laska wanilii. Ja nie jestem tak za bardzo za waniliowymi zapachami, ale ten naprawdę całkiem fajnie wypada. I jedenastka. Widzę, że tutaj też będzie coś mniejszego. Dobra. I tutaj jest Spice Banana Bread. Tego zapachu nie znam, ale dość mocno czuć tutaj przyprawy. W nutach górnych mamy cukier, cynamon, piernik, jabłka. Środkowe to banan, gałka muszkatołowa, dynia, masło, mleko z nerkowców, a dolne to wanilia, słód, goździki, mleko kokosowe. Dla mnie, powiem Wam, taki za mocny, ale myślę, że jak najbardziej jesieniarski zapach. I dwunastka. Co tym razem się trafi? Na pewno coś dużego, to bez wątpliwości mogę powiedzieć od razu. Amber and Sandalwood. Tak się zaczęłam zastanawiać, czy tego zapachu już nie było, bo to jest Amber and Sandalwood, a tutaj na górze było Soft Wood and Amber, więc no jednak coś innego. I ten zapach jest nieco bardziej delikatny. W nutach górnych mamy pieprz, ziarenka tonka, uwielbiam tonkę, w perfumach w szczególności, i kardamon. Nuty górne karmel, lawenda, bursztyn, dolne to jest drzewo cedrowe, drzewo sandałowe, wanilia oraz piżmo. Numer 13. Jak ja bym chciała, żeby moja mama, która tu siedzi, wypowiedziała się na temat zapachu świec i perfum, <laughs> to byście padli. Tak w skrócie i lekkimi słowami <laughs> powiedziała, a kto to czuje? No ja Wam powiem, że dzięki właśnie nutom zapachowym ja mogę świece Yankee, czy też inne świece zamawiać w ciemno. Naprawdę. A tutaj mamy tą Vanilla Bean Espresso numer 14. Pies gryzie. <laughs> <laughs> Jest wesoło na chacie ze zwierzętami. I mamy tutaj Clean Cotton. Na temat zapachu tej świecy nie będę się rozwodzić, ponieważ ona już była w tym Tea Lightie. No ale fajnie, bo to jest jeden z takich ich najpopularniejszych zapachów. 15. Coś dużego. Ciekawe, czy może świątecznego, bo póki co nic takiego się tu nie pojawiło, a jak najbardziej grafika jest mocno świąteczna. Same duże świece po kolei idą i tutaj jest ten Bayside Cedar, no i to jest już powtórka, bo to było w małej świeczce, no ale jak najbardziej za kolejną dużą się nie obrazimy. I w 16 też jest coś dużego. Zobaczymy, czy tutaj właśnie jest trend powtórkowy. O, jednak coś nowego, tak myślę. A nie, mamy tutaj zapach Wanilia Cupcake, który był, ale w dużym opakowaniu 17. Ja nie wiem, co oni tu wyświrowali. Zobaczcie, ile po kolei jest dużych świeczek, ale nie będziemy narzekać. Strzela to po prostu. Soft Wool and Amber. Było. W sumie spoko z tym wykminili, bo zobaczcie, jak to są świece powtórkowe, to jak ja na początku miałabym świece duże w szkle i dalej otwierałabym tea lighty, byłabym zawiedziona, a teraz to jest takie miłe zaskoczenie, że jest coś większego. 18. Chwila przerwy od tych dużych świec, ale może jakiś nowy zapach. Ale się męczę z tym kalendarzem, sorry. Z małych tutaj się pokażę. Jednak mamy tutaj coś do kompletu i są to te wisienki. 19, również maleństwo. Choć z drugiej strony mogliby tak, wiecie, trochę to przemieszać. Raz duże, raz małe, żeby nie było po kolei. Czyli tak jak mówiłam, mamy tutaj powtóreczkę tego zapachu owocowego Orchidea dzika. Numer 20. Również tutaj kolejny maluszek. Zapach to Soft Wool and Amber, czyli było. I 21. To jest coś dużego? Chyba tak. Tak, żeby nie było, wiecie, za nudno. Jest to zapach tego chlebka bananowego. Powiem Wam, że naprawdę nie głupia jest ta etykieta. Fajnie to wygląda. 22 i czas na 3 ostatnie okienka do końca. Mamy tutaj i lajcika, kolor. Już podpowiada, co to jest za zapach, nawet nie trzeba wąchać, jest też podpowiedź. I mamy tutaj oczywiście malinkę. Numer 23, tym razem też jest tutaj taki maluszek, ale 24 na pewno nas zaskoczy, bo już z daleka widzę, że jest to coś dużego. No może tam dadzą jakiś zapach świąteczny, to się okaże. I tutaj znajduje się ten cinnamon stick. Mały tea lightcik, ale jeżeli nie lubicie tak palić świec, można jak najbardziej sobie go pokruszyć i wrzucić do kominka. 24. Co tutaj będzie? Bardzo wyczekiwam tego okienka. Zobaczymy, czy pozytywnie mnie zaskoczy. Uwaga.
Nic nowego. Silver Sash and Pine, czyli to samo, co było w pierwszym okienku, a tam jeszcze mieliśmy gratis, więc tak naprawdę mamy 25 produktów, a nie 24. Tak wygląda zawartość tego kalendarza, więc wyszło 12 takich tea lightów, małych świeczek i 12 tych większych w szkle, więc tutaj ich cena 21 zł, więc łącznie wychodzi 252, tutaj 3 zł, więc łącznie 36 zł. Razem wyszło 288 zł. No plus tak do pełnego rozrachunku myślę, że 12 zł za ten świecznik jak najbardziej można policzyć. Razem jest 300, a za ten kalendarz 242, więc jak najbardziej jesteśmy na plusie, a bardzo dużo zapachów do wypróbowania. Ciekawa jestem Waszej opinii co do tego kalendarza adwentowego. No tak jak mówię, ja zawsze na niego czekałam. Zawsze był mój ulubiony, a teraz mi się coś pozmieniało mi się w głowie, ale też często jest tak, że mamy jakieś pasje, zajawki, później one troszeczkę zanikają na rzecz innych, też dorastamy, wiadomo, więc dajcie mi koniecznie znać opinię na ten kalendarz adwentowy i zapraszam w niedzielę na 19. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Buźka. Pa, pa.